Welcome to Poland.
Dzień dobry, Polsko. Kocham cię. Witam nowy dzień. Jak tu fajnie jest.
To jest Polska. Ta jedyna. Ta przez P. I A na końcu.
Jak tu fajnie jest.
15 kilometr podróży do Szembruka. Cały czas jedziemy. Jest to ciężka wyprawa. Pogoda sprzyja. Pogoda jest ok. Uważaj, bo ja nie mam hamulca teraz. Uważaj, Kamila, przyspiesz szybko, bo ja jadę z jedną ręką. Kamila jeździ czasem, hamuje, nie wiem czemu, na prostej drodze. A tak jedzie ok. Ma dobre przyspieszenie, ma dobrego kopa. Zostały 3 kilometry. Damy radę. Damy radę. No, jest to jednak trzeba się trochę napedałować przez tą Polskę, ale jest warto. Szosa jest fajna i widoki są bardzo ładne. Mam nadzieję, że obejdzie się bez jakichś gorszych przygód z natrętnymi kierowcami, którzy nie lubią rowerzystów. Uważaj.
Miłość to żaden film w żadnym kinie, ani duże, ani całusy małe, duże, ale miłość. Kiedy jedna spada w dół, drugie ciągnie je ku górze.
Pozostało mi nic innego, jak dogonić Kamilę. Skręcamy, tam jest Kamila. Syska, uciekłaś mi. Kamila została dogoniona, a teraz wyścig.
Popatrz, jak wszystko szybko się zmieni. Coś jest.
No i proszę bardzo, zwyciężczyni dzisiejszego etapu, Szembruczek Cmentarz Kamila.
Teraz na pewno to moja udręka, to jej sedno. Wiem tylko, że wszystko się zmienia.
Wjechałem na drogę, jakby coś jechało, to by mnie przyjechało.
Później tego nie ma, to nie ściema. Historia ma swój dylemat, ma swój.
Na razie jedzie się dobrze. Wiedziałem, że droga będzie ok. Nie spodziewałem się żadnych incydentów na drodze. Aczkolwiek zdarzyło się. Jeden kierowca zajechał nam drogę. Jesteśmy już w kościele. Teraz pozostaje nam się tylko pomodlić. I mam nadzieję, że droga powrotna oraz obiecana kawa w pobliskim domie będą udane. Kamila jechała bardzo szybko. Nie spodziewałem się tego po niej. Myślałem, że będzie jechać wolniej. Nie dała mi szansy. Ale mimo wszystko, że jechała szybciej niż ja, nie umiałem jej dogonić, ja nadal ją kocham. Ona zaskoczyła mnie swoim zachowaniem. Byliśmy na pysznej kawie. Też się nie spodziewałem. Wyjazd ogólnie okazał się udany. Nasza przeprowadzka do bloku z willi jest ciężka, ale po takich doświadczeniach na szosie damy radę. Bez ogrodnika i bez gosposi też idzie żyć. Spróbuję namówić na to Kamilę. Myślę, że ją przekonam. W swoim czasie na pewno ona zrozumie, że życie bez gosposi ma sens. W tym miejscu na słynnej pustyni Szembruczek, która swoim położeniem zachwyca wszystkich w samym centrum lasu, ślady dzika, świeże ślady dzika, który niedawno tutaj przechodził. Podobno koczują tutaj całe stada dzikich dzików, żądnych jedzenia. My nic nie mamy, więc będziemy się stąd zwijać, żeby te dzikie dziki nas nie dopadły. Kierunek Grudziądz na naszej podróży rowerowej. Muszę dogonić Kamilę.
Jakby się drogi pomyliły, czy co?
I taką wodą być, co tuli ciebie całą, ogrzeje ciało, zmyje resztki parszywego dnia i uspokoi każdy nerw, zabawnie pomarszczy dłonie, a kiedy zaśniesz, wiernie będzie przy twym łóżku stać. I taką wodą być, a nie tą, co żałośnie całą noc tłucze się po oknie. Wczoraj, wczoraj.